Cześć, graliśmy już w grę Just Cause 3 i właśnie za chwilę podzielimy się z wami pierwszą recenzją.
No, pierwszą opinią na temat gry. No ja jestem zachwycony generalnie. To jest połączenie tak, GTA, Saints Row'a, Just Cause 2 i Jamesa Bonda, tak moim zdaniem.
Zapomniałeś o Batmanie jeszcze. Ja uważam, że Batman, dokładnie, możecie się podwiesić pod sufitem czy pod jakimś po prostu elementem tej gry.
Jeszcze tak, dokładnie, Batman i Spider-Man jeszcze. W tej grze jest wszystko. Dokładnie.
Naprawdę gra zaskakuje. Fizyka w grze jest niesamowita. Auta po prostu <laughs> wybuchają, auta robią co po prostu nie wiem, czy gra jest akurat ustawiona w takim trybie <laughs> zabawy, czy po prostu to jest taka prezentacja, ale przy najechaniu na jakiś przedmiot, czy na samochód po prostu on wylatuje w powietrze. Bardzo fajny efekt, jeszcze takiej fizyki nie spotkałem w żadnej grze.
No dokładnie, no i jeszcze to, że naprawdę wszędzie możemy kotwiczkę przyczepić, z każdego miejsca możemy odpalić spadochron, dzięki kotwiczce możemy przedłużać nasz los spadochronem, jest to naprawdę genialne rozwiązanie i jakby wolność w tej grze jest no niesamowita wręcz.
Pamiętajcie, na spację w tej grze nie driftujecie, w tej grze driftujecie na shift, ponieważ na spację wylatujecie po prostu z auta ze spadochronem.
Na shift.
To jest niesamowite, po prostu ja pierwszy raz chciałem na spacji pojechać, kliknąłem spację, wyleciałem z samochodu, poleciałem dalej. Naprawdę niesamowity efekt, naprawdę gra wciąga, potrafi wciągnąć tym multum po prostu, które możemy w niej zrobić.
Także podsumowując, naprawdę bardzo czekamy na Just Cause 3. Jest to gra chyba no, pretendująca do uzyskania tytułu Gry Roku 2015. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się miało w praktyce. Przetestujemy jeszcze kilka innych przedpremierowych gier i również na tę okoliczność wydamy opinię. Także śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, zostawcie palec w górę i sprawdźcie playlistę Warsaw Games Week 2015.
Czekamy na premierę, bądźcie z nami, klikajcie lubię to. Ale umiem.
Jeszcze raz.
Także bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał, czekajcie razem na premierę.
Dokładnie, także trzymajcie się, na razie.